Dawniej, gdy życie miało inny rytm, prawie każda kobieta potrafiła haftować. Igłą i nitką przekazywała tkaninie to szczególne poczucie piękna, które mieszkało w jej sercu. Jedna wyszywała poszewkę na poduszkę, inna serwetkę pod święty obrazek, a jeszcze inna ślubny ręcznik. Każda z tych prac była wyjątkowa, bo powstawała z miłości, przy świetle lampy naftowej lub świecy w ciszy wieczoru. Z prostych nici rodziła się magia. Ale jak wyglądało to piękno z drugiej strony? Czy wnuczek, który siedział u babci pod nogami i słuchał jej wspomnień z młodości, był w stanie rozpoznać w tych poplątanych nitkach, węzełkach i chaotycznych ściegach bukiet czerwonych tulipanów, bochenki chleba na ręczniku, jarzębinę wijącą się wokół kolumny? Nie. Od lewej strony haft wydawał mu się dziwny, niechlujny, zupełnie bez sensu. Babciu, co ty właściwie wyszywasz? Coś bardzo pięknego, kochanie. Pięknego? Patrzył z powątpiewaniem na plątaninę wystających nitek i zupełnie nie rozumiał, o co jej chodzi. Ale kiedy haft był gotowy, babcia odwracała płótno i z uśmiechem pokazywała mu prawą stronę. I wtedy widział kwiaty, wzory, kolory układające się w prawdziwy obraz. Mijały lata, chłopiec dorósł. I nieraz, gdy w życiu robiło się naprawdę trudno, gdy wszystko wydawało się niesprawiedliwe i poplątane, gdy więzi się rwały, a nadzieje gasły, podnosił oczy ku niebu i pytał: Boże, co ty robisz? I w wyobraźni słyszał ten znajomy głos z dzieciństwa. Wyszywam coś bardzo pięknego, bo kiedy życie wydaje się bez sensu, pełne węzłów i rwanych nici, kiedy wszystko wokół przypomina lewą stronę haftu, pamiętaj, to jeszcze nie koniec. To tylko odwrotna strona wielkiego dzieła. Przyjdzie dzień, kiedy Stwórca odwróci tkaninę i zobaczymy prawą stronę. I wtedy wszystko, co wydawało się bólem, przypadkiem i chaosem, stanie się częścią pięknego wzoru naszego życia, wyszytego z miłością.